Najnowszy dron DJI Avata 2. Nowy system, nowe automatyczne funkcje i nowe gogle. Czy warto go kupić, a może lepiej zostać przy pierwszej Avacie? Zapraszam na niesponsorowaną recenzję Adama X.
Witam Cię na moim kanale. Dzisiaj przedstawię Ci swoją recenzję, a raczej takie pierwsze wrażenie na temat tego najnowszego drona DJI Avata 2, który kupiłem w wersji combo bezpośrednio z DJI.com w dniu premiery w czwartek. W poniedziałek do mnie, przepraszam, wtorek do mnie dotarł, w poniedziałek dopiero został nadany. Niestety DJI przez ten kontroler miało problem z dostawą i stąd dopiero w poniedziałek mi go wysłali, ale za to otrzymałem dodatkowe 60 DJI kredytów. Jak ktoś nie wie, co to jest, odpowiada to mniej więcej $60 można wydać w ich sklepie na DJI.com. Ale bardzo szybka wysyłka, bo w poniedziałek dopiero to nadali, a już we wtorek dron był u mnie. Także naprawdę ekspres z Holandii do Polski w 24 godziny, super. W zestawie combo, już pewnie o tym wiecie, mamy poza dronem śmigła, torbę, gogle, ten dziwny kontroler, trzy baterie, kabelki, śrubokręt. Zaraz zresztą Wam pokażę, natomiast z pewnością w zestawie nie mamy tego kontrolera do lotów manualnych. Go trzeba sobie dokupić. O dziwo, jest już dostępny i to w dobrej cenie, bo wychodzi coś tam w granicach 650 zł. Ja na DJI.com zapłaciłem za tego drona o jakieś 600 zł taniej niż w polskiej dystrybucji, a jeżeli kupicie go na fakturkę na firmę swoją polską, to bez VAT-u zapłacicie za cały ten zestaw znacznie mniej niż 4800. Dlatego ja polecam zakupy bezpośrednio na DJI.com, gdzie można dokonać również zwrotu bezpłatnie na ich koszt w ciągu 14 dni. Ten kontroler nie jest w zestawie. W zestawie mamy tylko i wyłącznie ten, jak to różnie nazywają, drążek. A żeby latać w trybie akro, w tym faktycznym, manualnym, potrzebujemy ten kontroler. Ale od początku zobaczmy, co mamy w zestawie. Bardzo fajna torba. No pierwszy raz mamy torbę do zestawu typu FPV. Oczywiście Avata nie reklamuje się jako FPV, ale przecież po to jest ten dron tak naprawdę, bo na pewno nie jest to dron do lotów takich jak miniakiem. Czyli jeżeli chcesz kupić sobie dron taki, żeby mieć na rodzinę jakieś wypady, to polecam Mini 3 lub Mini 4 Pro. Najlepszy dron do tego, także absolutnie nie kupujcie DJI Avaty, czy to jedynki, czy dwójki, jeśli chcecie tak naprawdę latać rekreacyjnie, rodzinne zdjęcia, czy też filmy. No i w tej naszej torbie wszystko się mieści. Wszystko naprawdę, cały zestawik pomieścimy w torbie, nie musimy się o nic martwić. Mamy tu od razu już widać dużą kieszeń, a w kieszeni naprawdę praktycznie wszystko możemy dać tam.
Ja już miałem swój dron rozpakowany, już pierwsze próby robiłem. Co więcej, pierwszą kraksę miałem, także mój dron, zaraz zobaczycie, jest troszeczkę już porysowany. A to rany z szukania drona. Przewód USB typu C do USB. Taką gąbkę, żeby sobie przykleić, przymocować do naszych gogli. Przydatna rzecz, może też pomóc osobom, które noszą okulary. Dodatkowe soczewki czy też osłonki, kluczyk do odkręcania śmigieł bodajże. Tu USB typu C, bo ja swój użyłem. Dodatkowe śmigła raz, dwa, trzy, cztery i z pewnością wkrótce się przydają. Instrukcja z naklejką gratis. Jeszcze mamy oczywiście adapter, żeby podłączyć nasze gogle na przykład z naszym smartfonem USB typu C, pamiętajcie, do USB. Przyda się to przy pierwszej aktywacji, bo ja w ten sposób właśnie podłączyłem gogle do telefonu, pobrałem aktualizację, włączyłem drona, kontroler, najpierw oczywiście ten zwykły kontroler, który dostajemy w zestawie, no i w ten sposób pobrałem sobie aktualizację, w miarę szybko to poszło, dron aż tak się nie nagrzewał, to samo jeżeli chodzi o kontrolery. Jak wspominałem, tego kontrolera w zestawie nie mamy, go musimy sami sobie dokupić. Jedyny kontroler do lotów manualnych. Tu ściągamy tą gumę, dwie śrubki dokręcamy, czy też odkręcamy i ustawiamy go pod siebie, bo lewy drążek musi być luźny, jeżeli chcemy latać w trybie manualnym. Ale o tym prawie każdy wie. Jeżeli jesteś nowym użytkownikiem drona lub zamierzasz dopiero być, na moim kanale jest film dokładnie pokazujący ustawienia właśnie pod loty FPV odnośnie drona Avata 1. Praktycznie tu się nic nie zmienia. Tak samo jak ten kontroler, poza tym, że oczywiście już nie mamy antenki, tak jak to było w Avacie 2 rozkładanej. Super pomysł, jest wbudowana i faktycznie dobry robi zasięg, przy czym tu już z góry uwaga, producent podaje zwłaszcza większy zasięg, jeżeli chodzi o Europę, bo mamy teraz nawet 10 km, ale w praktyce aż tak to bardzo odczuwalne nie jest, przy czym w zabudowach faktycznie odczuwa się, że nie ma tych przerw, lepiej lata niż Avata 1. Ten zasięg na pewno jest poprawiony. Jak wspominałem, go w zestawie nie ma Fly More Combo, trzeba osobno go dokupić, natomiast już mamy. Po pierwsze, oprócz baterii, która jest w dronie, dwie dodatkowe baterie wraz z tym hubem, który może nam służyć również jako powerbank, ale również, podobnie jak to w dronie R3, mamy możliwość ładowania baterii od baterii. Super sprawa, bo bardzo często zostanie nam jakieś 20%, a w tej mamy połowę, możemy sobie spokojnie włączyć ładowanie zwrotne. Mamy też oczywiście Nasz Motion Controller, zupełnie nowy, faktycznie znacznie mniejszy niż poprzednik. Na pewno lepiej wygląda. Jeżeli ktoś ma duże ręce, nie będzie miał problemów z trzymaniem tego. Jedynie wkurza mnie ten przycisk do nagrywania tu umieszczony, bo kciukiem w czasie lotu go szukam. Ale jeżeli się przyzwyczaimy, żeby palcami środkowymi uruchamiać nagrywanie, czy też robienie zdjęć, to jakoś damy radę. Natomiast to jest troszeczkę wkurzające, zwłaszcza na początku. Kiedyś chyba to było tutaj. Loty do tyłu, loty do przodu. Natomiast fajnie, że teraz nie muszę robić pauzy, jak chcę zawisnąć. Po prostu w ten sposób dron nic nie robi. Dopiero jeśli, znaczy oczywiście przechył góra-dół istnieje, natomiast nie będzie nam się na boki przechylał, nie będzie nam latał. Dopiero jeśli pierwszy bieg uruchomimy, możemy sterować nim na boki. Jak dodamy gazu, no to lecimy. Za pomocą tego pokrętła możemy przechodzić pomiędzy różnymi trybami, wybierać te acro, czy to ma być flip, czy na przykład ten obrót 180, który naprawdę robi wrażenie. Oczywiście nie działa większość tych acro w sporcie, tylko w naturalnym biegu. Możemy jeszcze kliknąć na to, wtedy przełączymy widok, czy to z kamery ma być, czy z gogli. Kontroler naprawdę fajny, malutki, przy czym to jest to zabawka, to powinni robić tak naprawdę do dronów typu miniak, a nie do dronów, które mają przeznaczenie FPV. No i co tu jeszcze mamy? No oczywiście gwóźdź programu, czyli nasz dron Avata 2. Jak zauważycie, niestety moja kraksa, bo starałem się jak najwięcej dla Was materiału nagrać, ale jednak pogoda zła. Do tego pamiętajmy, że drona mam zaledwie od wczoraj, więc dużo mi się nie udało nagrać. Natomiast na koniec, robiąc różne flipy w trybie manualnym, przyhaczyło się o drzewo i niestety zerwało się praktycznie wszystkie śmigiełka. Co prawda jest care, na DJI.com wyszedł mi 207 zł, więc nie ma z tym najmniejszego problemu, przy czym od razu mówię, dron nadal działa. Był wbity, zobaczycie na ekranie, niestety filmu z tej kraksy nie ma, bo DJI stosuje tego typu zasadę, że jak jest kraksa, ostatni film jest blokowany, nie można go odtworzyć, co bardzo żałuję. Spadł z dużą prędkością, z jakichś 10 metrów, na szczęście w krzakach, w polu, więc nikomu nie zagrażałem. Natomiast obudowa nie została naruszona, co duży plus. Popatrzmy sobie teraz na samego drona. Po pierwsze, kamera, jej obiektyw jest znacznie większy, bardzo fajny, duży ma kąt odchylenia, czyli praktycznie do góry w pionie i w dół. Przez ten układ, że śmigła są jakby wycofane, a poza tym środek ciężkości został obniżony, Nie widać nam tych naszych obręczy, osłonek, śmigieł. W Avacie 1 zdarzało się to na nagraniu, także za to duży plus. Kamera już znacznie lepsza niż Avaty 1, nie będzie potrzeba dopinać żadnych GoPro. Natomiast to nadal nie jest na przykład w Pocket, która jest super z jednocalową matrycą, ani nie jest to właśnie kamera jak w miniaczku, dlatego że tu mamy w tej Avacie słabsze troszeczkę światło, podobnie zresztą jak w Action 4. Natomiast super nagrywa, sami ocencie, loty również nocne, potem na końcu będą pokazane, oczywiście nie za dużo. Za jakiś miesiąc będzie druga recenzja już z większą ilością testów, również jeżeli chodzi o filtry Freewell. Także zapraszam już teraz do subskrypcji kanału i wracajmy do samego drona. Plus za kamerę, obudowa sztywna, co już po kraksie się przekonałem, i duży plus za baterię. Tutaj mamy baterię po prostu wsuwaną, wysuwaną. Mamy do tego fajny hub na 3 baterie. Nie jest to tak jak w Avacie 1. Mocowanie się, męczenie z wpięciem tych dwóch bolców. Tu ten problem istnieje. Duży za to plus. Jeżeli chodzi o same loty, w mojej ocenie, na podstawie tych moich testów, jakichś tam 15 lotów, wytrzymuje podobnie jak Avata 1. To znaczy się w zależności jak będziemy latać, czy w trybie sport, czy w manualnym, z jaką prędkością, przy jakich warunkach. Od tego zależy, czy polatamy 10 minut, czy 16 minut. A jeśli chodzi o ładowanie, to w tym hubie ładuje się poniżej godzinki, około 45 minut, w zależności jakiego zasilacza użyjemy, jakiej ładowarki, a w dronie to trzeba liczyć około 70-80 minut, też zależy od tego, jakiej ładowarki użyjemy. Jeżeli chodzi o baterię, to pomimo, że jest dobrze mocowana, to jak widać, gdy znalazłem drona, była wypięta, a to jest problem, bo trudniej odszukać drona. Nie jesteśmy w stanie włączyć sygnału tego takiego bip, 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 tylko możemy po prostu po krzakach szukać sobie go, ewentualnie za pomocą aplikacji Znajdź mojego drona, od razu przez DJI Fly. To mi troszeczkę pomogło, bo pokazało, gdzie dron miał ostatni lot. W inny sposób nie znalazłbym go na 100%. Kolejny duży plus w stosunku do Avaty 1, no to wejście na kartę i naszego USB typu C. Idealne miejsce, nie jest to tak jak było to w Avacie 1, męczyć trzeba było się tutaj, za to fajny plus. No i oczywiście mamy już C1, 81 hałas, ale zobaczcie sami, jak faktycznie z tym hałasem jest, bo w mojej ocenie jest znacznie lepiej, to znaczy się dobrze słychać go, ten dźwięk jest zupełnie inny, dużo lepszy niż w Avacie 1. Więc spróbujmy, jak to się wznosi. Przycisk dwa razy. Teraz przytrzymujemy.
I mamy miniaka, porównanie. Ale sprawdźmy, jak się troszeczkę wzniesiemy. Jesteśmy na około 10 metrach i praktycznie już Awaty nie słychać. Zresztą zobaczcie sami. Wylądujmy miniakiem. Co do wielkości dronów, no to sami zobaczcie sobie. To jest Miniak 4 Pro, a to Avata. Avata 2 jest większa konstrukcyjnie niż ta jedynka, ale naprawdę dobrze się trzyma. Można również chycić do zatrzymania od góry i przechylić po to, żeby dron nam się szybko wyłączył, chociaż to jest awaryjne, nie wiem, czy tak powinno się stosować. Mamy czujniki omijania przeszkód. Oczywiście działają w trybie naturalnym. W Avacie dwójce z łatwością można założyć naszą osłonę gimbala i kamery. Nie ma z tym większych problemów i za to również plus. Do drona jeszcze przejdziemy sobie w tej końcowej części, natomiast zwracam uwagę, że nie ma w ogóle żadnego oświetlenia, żadnych lampek. I oczywiście jeżeli latamy po zmroku w miejscach, gdzie w ogóle jest to dopuszczalne, to fajnie by było dorobić sobie jakieś lampki. Ja mam takie z AliExpressu, Allegro pewnie też dostaniemy, przyklejane na taśmie dwustronnej, ale jest to bardzo mocne, już to stosowałem w innych dronach. I tam mamy jedną bateryjkę, jak to dokręcimy, świeci nam. Są różne kolory, żółte, niebieskie, czerwony. Można sobie od góry to przykleić, gdzieś od spodu i wtedy widzimy go po zmroku, gdzie nasz dron jest, żeby bezpiecznie wrócić do naszego miejsca startu, ale też bezpiecznie wylądować. No i ostatni element, który mamy w dronie, to nasze gogle. Zupełnie nowe gogle. Dostajemy taką piankę, żeby nam ochronić, jak są zapakowane w torbie. I przede wszystkim widać zmianę, to znaczy się te dwie przednie kamerki. Już słyszę komentarze, że bardzo wąski zakres, Tak, naprawdę wąski zakres mamy tego, co widzimy, ale to daje ogromną robotę. Ile razy w Avacie 1 wkurzałem się, że muszę stale ściągać gogle, ubierać gogle i to nie tylko wtedy, kiedy wymieniam baterię. Naprawdę rewelacja, jeśli chodzi o tą funkcję możliwości podglądu i idealnie możemy patrzeć na nasze ustawienia w telefonie, sprawdzić, czy ktoś do nas nie podchodzi, czy jakieś zwierzę do nas nie podbiegło. Wszystko, co chcemy, możemy zobaczyć, pomimo że zakres jest niewielki, jeżeli chodzi o szerokość. Tu dwa razy uderzamy, tu dwa razy uderzamy, zmieniamy obraz albo z drona, albo widzimy wtedy z tych kamer obraz. Za to ogromny plus. Te nowe gogle przypominają gogle Integra. Mnie osobiście wkurzała ta bateria, wolałem mieć osobno. Bateria osobno, mogę sobie zawsze dokupić, ta wytrzymuje 3 godziny. Tak naprawdę, gdybyśmy mieli dużo pakietów baterii, mogłoby nam braknąć, ale na szczęście podłączyłem sobie pod zasilanie w trakcie, gdy na przykład ćwiczyłem loty na symulatorze. Podłączyłem drona pod zasilanie, o, tu mamy wejście USB typu C i spokojnie mogłem pracować na goglach wraz z kontrolerem i ładowały się od razu. I to na szczęście jest duży plus, bo inaczej to by była tragedia. Pozostałe rzeczy prawie bez zmian, mówię prawie, to jest fajnie, że to jest ruchome, można sobie to dopasować do naszej głowy. Natomiast z okularami i tak będzie problem, w mojej ocenie. Kolejny duży plus to tu mamy wejście karty, to oczywiście nie jest plusem, natomiast regulowanie naszych soczewek, czyli po pierwsze możemy dopasować je do rozstawu naszych oczu, ale także jeżeli mamy wadę wzroku, to przekręcamy te gałki i dostosujemy je do swojej wady. No, przy dużych wadach to może nie wystarczyć. Ja mam okulary, noszę okulary i naprawdę wystarczy mi to, co mamy tu w tych soczewkach. Bez jakichkolwiek dodatkowych okularów latam dosyć fajnie. A jeśli chodzi o te gumy, to może to trochę śmiesznie wygląda, ale mi to w żaden sposób nie przeszkadza. Wręcz uważam, że fajnie, bo jak mamy tu taką twardą gąbkę, to człowiek, ta twarz się poci, natomiast mi to w żaden sposób nie przeszkadza. Dobrze to zasłania nam światło, nie wpływa nam tu światło, żeby było za bardzo jasno, także mi to w ogóle w żaden sposób nie przeszkadza. Podoba mi się te dociąganie, bardzo szybko ubieramy gogle, ściągamy.
Jednak zewnętrznie budowa tych gogli, poza oczywiście kamerami, nie różni się od tych z Avaty 1 zintegrowanych z baterią. Cały układ ustawień w goglach, podobnie zresztą jak drona Avaty, nie różni się znacząco od samej Avaty 1. Dlatego zainteresowanych odsyłam na mój kanał, bo tam już dawno nagrałem film, a link w opisie. Jednak warto zaznaczyć, że poza funkcją Acro dodano również funkcję bezprzewodowej łączności telefonu z naszymi goglami. Super pomysł, bo dzięki temu nie potrzebujemy przewodu, żeby widzieć w telefonie to samo, co dzieje się w goglach.
Oczywiście w podobny sposób możemy bezprzewodowo połączyć z telefonem naszego drona Avatę 2. Dobrze, że mamy wbudowaną pamięć w goglach chyba 20 giga oraz aż 46 giga w naszym dronie. Dzięki temu nawet jak zapomnimy karty pamięci, możemy nagrywać czy to widok z gogli, czy też właśnie filmy nagrywane naszym dronem. Nie chcę tego filmu przeciągać w nieskończoność, dlatego powoli będę się z Wami żegnał, zostawiając Wam jeszcze nagrania, które udało mi się zrobić zaledwie w ciągu tego jednego dnia. Szkoda, że już niestety miał przygodę, ale przynajmniej wiemy, że jest wytrzymały, chociaż jego śmigiełka nie. Tak na koniec w skrócie te moje pierwsze wrażenia. Dron w cenie naprawdę rewelacyjnej. Przypomnijcie sobie, ile kosztowała Avata 1 w premierze, była znacznie droższa. Na pewno jest lepszy. Jeżeli ktoś nie ma, a chciałby, to ja polecam tą dwójkę, naprawdę jest rewelacyjna. Oczywiście słyszę głosy, że to jest system zamknięty, że do tych gogli nic nie podepniemy. No ale posłuchajcie, kto o tym mówi. Zazwyczaj ludzie, którzy sami korzystają na przykład z iPhone'ów. Przecież chyba nie ma bardziej systemu zamkniętego niż system od Apple. Natomiast co do tego samego FPV, pomimo ustawień sobie już takich lepszych, szybszych, wydaje mi się, ten dron ma za słabe silniki. Troszkę ociążale to faktycznie lata. Mógłby mieć większą moc. Ja oczywiście będę jeszcze to testował, natomiast na tą chwilę wydaje mi się, że przy tych wszystkich przewrotkach, flipach działa to wszystko z opóźnieniem. Naprawdę brakuje mu troszkę mocy. Widziałem, że już jest znowu jakaś aktualizacja. Może to poprawią, mam nadzieję, bo zestaw świetny. Gogle super, z kamerkami rewelacja. Sam pomysł na tego typu rozwiązanie baterii, rewelacja. Dron, lepsza kamera, już nie potrzeba żadnych innych montować. Do tego dodatkowe dostał te funkcje automatyczne. Nawet ten mały drążek poprawili, jego jakość jest lepsza. Ten kontroler też fajnie, że już nie ma tych anten. Oczywiście drążki mogły być troszkę dłuższe, ale nie ma problemu, żeby na AliExpress sobie za 20 zł dokupić takie dokręcane, które będą dłuższe, więc tu nie jest problem. Cały zestaw świetnie, przy czym najważniejsze, żeby troszeczkę żwawiej ten dron latał. W moim odczuciu troszeczkę za słabo lata, a jeżeli chodzi o nocne nagranie, sami ocencie to. Zostawiam Was materiałem z muzyką. Proszę o subskrypcję, jak macie pytania, zadawajcie w komentarzu. Następna część już z większą ilością testów, z materiałami do pobrania w niedługim czasie, jak tylko troszeczkę polatam i oczywiście najpierw wymienię sobie śmigiełka. Także do następnego razu. Hej!